Tragiczny wypadek w okolicach Koszęcina. W wyniku zderzenia busa z tirem zginęły dwie kobiety, a trzecia została ciężko ranna.
Około godziny 5:30 na drodze wojewódzkiej 906 pomiędzy miejscowościami Wierzbie Koszęcin doszło do zdarzenia czołowego z udziałem pojazdu ciężarowego oraz pojazdu typu bus. Wskutek zdarzenia dwie osoby poniosły śmierć na miejscu. Trzecia osoba, która również podróżowała busem, została transportowana do szpitala w Częstochowie.
Droga przez kilka godzin była zamknięta, a kierowcy kierowani byli na objazdy. Na miejscu działania prowadziła w tym czasie policja, prokurator i straż pożarna.
Dwie osoby były poza samochodem osobowym. Jedna była uwięziona jeszcze w samochodzie. Pomoc medyczną przejęła lekarz ZRM-u. Strażacy wykonali dostęp do osoby poszkodowanej w samochodzie, w busie.
Ze zgłoszenia wynikało, że kierująca busem wymijała rowerzystę i nie zdążyła wrócić na swój pas jazdy, doprowadzając do czołowego zderzenia z samochodem ciężarowym. Ta hipoteza jest obecnie weryfikowana przez policję. Policjanci proszą osoby, które mają jakiekolwiek informacje o wypadku i jego przebiegu, o kontakt z Komendą Powiatową Policji w Lublińcu. Apelują też o zdrowy rozsądek, wyobraźnię za kierownicą i dostosowanie prędkości nie tylko do panujących warunków na drodze, ale również do własnych umiejętności i natężenia ruchu.